Słuchajcie, nie kupujcie jajek u rolników. Dlaczego? Już wam mówię. Nie opłaca się to. Za ile jest teraz jedno jajko? Złoty trzydzieści, coś koło tego? To nie jest w ogóle opłacalne. Kupujecie sobie tutaj jakaś ta wytłoczka. Kupujecie sobie taką paszę. Ta pasza starcza w cholerę. I kupujecie gołębia albo znajdujecie na drodze. I zobaczcie, co się dzieje. Zobaczcie, co się dzieje. To przecież to jest jakieś szaleństwo. Tyle tych jajek naskładało to. Co prawda małe, ale zobaczcie, to jest bardziej takie opłacalne niż yy, po prostu kupowanie takich dużych jajek. A tu macie takie małe, ale macie ich więcej. Chodzi mi o to, że właśnie jest ich więcej i to jest moim zdaniem bardzo opłacalne. O tutaj zobaczcie nawet, a to chyba królik złożył. Ty to złożyłeś? Złożył, tak, to on. No i takie zbiory, nie? A to jest tylko jedna noc. To jest tylko jedna noc. Ja teraz to... Ja nawet nie mam tej wytłoczki, żeby to w ogóle pochować wszystko. Masakra, po prostu ja nie wiem, co się dzieje. Przestańcie już te jajka składać, bo ja nie wiem. Więcej roboty z tym, z-, ze zbieraniem tego niż w ogóle pff, masakra. Idź ty. No pięknie naskładałeś, piękna jesteś, piękna jesteś.